Powiem Wam dzisiaj o horrorze i w zasadzie troszeczkę też fantasy tutaj bym dorzucił zdecydowanie, pod tytułem Maus z roku dwa tysiące siedemnastego. I było to dla mnie poniekąd raz, że odkrycie, a dwa, że takie zaskoczenie. I ogólnie scrollowałem sobie Netflixa, patrzę, hmm, hiszpańskie kino grozy. To coś, co mnie interesuje, bo Hiszpania potrafi zrobić dobre kino. I tutaj w przypadku tej produkcji to jest coś na takiej zasadzie. Jeszcze kiedyś wrzucałem wam dwa filmy, które bodajże też były na Netflixie, przynajmniej jeden z nich. Też to były takie bardziej troszeczkę niezależne produkcje i one miały bardzo niskie oceny. A mi się na przykład podobały i zostawiłem im przynajmniej siódemki. I w przypadku tego filmu znowu wchodzę sobie na portale, patrzę średnie około cztery przecinek dwa, na Rotten Tomatoes od publiczności zaledwie czterdzieści procent, od krytyków nie było jeszcze nic. No i ja się właśnie dziwię, że z reguły te takie szmirowate produkcje mają dużo lepsze oceny, a na przykład ja uważam, że no to jest co najwyżej przeciętny, jakiś schematyczny I T P horror, a właśnie takie produkcje się wyróżniają z tłumu, z reguły mają słabe oceny, słabe średnie. Oczywiście są też osoby, którym się podoba, ale one są w mniejszości i to w tym przypadku znowu jestem ja. Także zapraszam na recenzję czegoś takiego troszeczkę niecodziennego, jeżeli chodzi o horror, chociaż nie do końca, ale w pewnych aspektach jak najbardziej.
Ja, ja, Услышь, услышь мой молитву.
Z tą produkcją to jest troszeczkę pokręcona sprawa, bo produkcja jest hiszpańska, w filmie jest Niemiec, mówią po angielsku, a akcja rozgrywa się w bośniackich lasach, <laughs> także zagmatwane, przyznacie pewnie. Jeżeli chodzi o reżysera, który zarazem jest scenarzystą, jest to jego autorskie pierwsze dzieło, czyli jego tak naprawdę debiutancki film. I widziałem, że zgarnął dwie nagrody na jakichś festiwalach filmowych, miał również cztery nominacje. Nie sprawdzałem, czy również on odpowiada za zdjęcia, czy ktoś inny, natomiast operatorka to jest pierwsza rzecz zdecydowanie, na którą chcę zwrócić uwagę w tym filmie. Tutaj nie ma czegoś takiego jak cięcia co chwilę, które często są po prostu w nadmiarze i nie potrzeba ich wcale aż tyle. Tutaj pierwsza sekwencja otwiera się naprawdę konkretnym one-shotem, który trwa no przynajmniej kilka minut i te one-shoty przez cały film dostajemy. Niektóre trwają trzy minuty, niektóre trwają pięć, są takie, co trwają dziesięć. Chyba najdłuższym fragmentem jest końcówka, która bez cięcia pozostaje około dwudziestu minut. Mówię teraz na oko, ale mniej więcej tyle to było. Gdzieś tam w środkowej części też jest taki fantastyczny one-shot, gdzie są w takiej jaskini pod lasem, bo generalnie część akcji z połowa filmu będzie się tam działa i właśnie taki koleś ze strzelbą za K czterdzieści siedem w zasadzie stoi, nie ze strzelbą, i tam kamera po prostu sunie cały czas gdzieś wokół niego i po prostu powiedzmy poluje na pewną kobietę. To tylko tak w kwestii przedstawienia, jak ten film się prezentuje od strony operatorskiej. Moim zdaniem to jest po prostu fantastyczna praca kamery. Ona tak płynnie, tak subtelnie wchodzi tutaj że aż nie czuć momentami, że w ogóle ta kamera jest, bo ona tak sobie pięknie płynie wręcz. I rzeczywiście tutaj dosyć subtelnie się zaczyna ta historia. Mamy parę i to jest właśnie film, który troszeczkę, powiedzmy, uderza, nawiązuje do wojny, że właśnie bohaterka straciła tam rodzinę i właśnie oprócz tego, że jest to hiszpańska produkcja, że mówią po angielsku, że jest Niemiec, to w ogóle jeszcze mamy dwóch bohaterów Serbów. No i generalnie ona obarcza właśnie winą i w zasadzie to jest akurat prawda i fakt, że no powiedzmy wybili po prostu jej rodzinę, także oni akurat znajdują się w tym lesie, no nie mogą jechać dalej, coś tam się z samochodem wydarzyło, utknął, coś się ogólnie zepsuło. Także to jest taki punkt wyjściowy, to jest troszeczkę taki schemat typu, że psuje się samochód, akurat tutaj wyglądało jakby taki konkretny samochód, który się porusza po naprawdę takich powiedzmy nawet grząskich terenach bez problemu, jakby utknął w zwyczajnym dołku, który gdzieś tam się z piasku wyrzeźbił. Natomiast okazało się, że tam coś po prostu pękło, coś w tym stylu i rzeczywiście nasi bohaterowie w tym lesie utknęli.
Guys, I'm really sorry. My girlfriend, she's under a lot of stress.
Nie wiedziałem w ogóle, w jaką stronę ten film pójdzie. Myślałem, że to może będzie jakiś rape and revenge troszeczkę, ponieważ dopiero po dwudziestu minutach coś się tak naprawdę dziać zaczyna, coś się rozkręca, jest już taki, no fakt, jakiś zwrot akcji, który się wydarza. Nie chcę zdradzać, ponieważ tutaj naprawdę, no, ta historia potrafi płynąć, obierać takie tory, że no nie warto tutaj, myślę, spoilerować, jest to dosyć świeża produkcja, po prostu sobie ją nadróbcie. Natomiast miałem takie wrażenie, ale tak naprawdę nie do końca w ogóle wiadomo, czy ten gwałt tutaj miał miejsce, czy nie. Jak obejrzycie, zrozumiecie, co ja mam na myśli, ale wspomniałem też na początku o takim fantasy, które się tutaj gdzieś pojawia. Generalnie jest mowa o Koranie, czyli właśnie mamy muzułmanów, ona akurat, ta kobieta, jest właśnie takowego wyznania. No i ma ona pewien amulet, który traktuje jak jakiś taki talizman, który może przywołać powiedzmy jakieś siły, jakiegoś takiego anioła stróża w zasadzie, który tutaj ma pomóc im po prostu czuwać nad nimi i wydostać się z tego lasu i z opresji przede wszystkim. Dlatego tutaj, oprócz tego horroru, który początkowo jest naprawdę taki subtelny, później przeradza się w taką troszeczkę brutalną sieczkę i ganianinę trochę za ofiarami. To ma oczywiście związek z tymi dwoma kolesiami, którzy się pojawiają na drodze tych bohaterów. Teoretycznie chcą im pomóc, z drugiej strony do końca nie wiadomo, no bo przecież mieli do czynienia jako oni jako nacja z wybiciem rodziny właśnie tej bohaterki na wojnie, też ich nie znamy, nie wiemy jakie mają zamiary, mówią jedno, mogą zrobić drugie, wiadomo. Tutaj różne tory właśnie, tak jak mówiłem, obiera ten film. No a z drugiej strony mamy tych bohaterów, którzy utknęli, tak naprawdę to są praktycznie jedyne postacie, jakie w tym filmie się pojawiają.
Začepi! Zakopat ću te za trag ti se neće znati.
No i rzeczywiście, oprócz tej brutalności, też gdzieś na drugim planie pojawia się właśnie ten, ja bym to nazwał, tak jak to mówią w zasadzie w filmie, taki anioł stróż. Generalnie jej facet tego nie widzi, ale na przykład my dosyć szybko się z tym zapoznajemy, bo oni są w tym lesie i raptem pojawia się taka mgła, gdzieś tam sylwetka jakaś rozmazana w tle i tak naprawdę tylko ona to widzi, później się to pojawia jeszcze raz i jeszcze raz. I co dokładnie się z tym dzieje i jakie to ma konsekwencje w ogóle, czy jest to do końca taka siła chroniąca powiedzmy tę bohaterkę, czy nie, dowiecie się sami. Natomiast ja interpretuję to i odbieram jako raczej taki pozytyw, mimo rzeczy, które się momentami dzieją, powiedzmy jakichś ostrzejszych, brutalniejszych. Natomiast była to całkiem ciekawa forma, bo właśnie nie poszedł ten horror w taką jedną stronę tylko i wyłącznie powiedzmy no relacji z jakimiś typami, których spotkacie w lesie, którzy wyglądają troszeczkę na takich psycholobrutali, ale tak jak mówiłem, no może po prostu tylko tak wyglądają. Zamiarów ich nie znamy i ja wam też ich nie zdradzę. Natomiast bardzo subtelnie i zupełnie inaczej wypada właśnie rola tej głównej bohaterki. Ona się po prostu wyróżnia, bardzo specyficznie gra tutaj aktorsko, jest troszeczkę inaczej ugryziony temat i zupełnie się różni i bardzo mocno kontrastuje się na przykład właśnie z tymi kolesiami, którzy tutaj, no powiedzmy, starają się im pomóc. Rola jej męża też stopniowo nabiera, powiedzmy, barw i troszeczkę metamorfozy ta postać dostaje. No, wykazuje po prostu pewne zachowania, jakieś pewne tutaj przemyślenia i bardzo dobrze też, że to zostało w ogóle poruszone, że te postacie są troszeczkę głębsze, że coś z nich wynika, że pewne decyzje, powiedzmy, pewne konsekwencje jakichś rzeczy, które się wydarzają, no mają tutaj znaczenie, ta postać się rozwija, ewoluuje, podejmuje jakieś decyzje. Także również psychologiczna taka warstwa tutaj zostaje poruszona i jest całkiem nieźle nawet napisana, jeżeli chodzi o postacie i też same dialogi po prostu mi się podobały w tym filmie. Na pewno nie jest to coś wybitnego, ani dialogowo, ani w ogóle gatunkowo, ale naprawdę koncept, który ma tutaj jakąś świeżość gatunkową właśnie. Wprowadza ją, pokazuje, emanuje na drugim planie gdzieś i zdecydowanie moim zdaniem ten film będzie się podobał mniejszości, ponieważ jest to produkcja nietuzinkowa. Nie wiem, to jest troszeczkę przykre w sumie, ale większość ludzi woli takie typowe, standardowe horrory. Co to znaczy? Że o, tutaj jakiś jumpscare, tu ktoś postraszy, tu kogoś opęta, tu kogoś zamordują, a nie doceniają właśnie takich mini perełek, które się czasami pojawiają, stąd też takie średnie, jeżeli chodzi o te filmy. Natomiast widziałem, że skoro ma nominacje i nagrody z festiwali, to na pewno krytycy tutaj doceniali, pewnie jakaś część widowni też. Widziałem tutaj na Filmwebie też jakieś pozytywne noty, także bardzo dobrze. Natomiast, tak jak mówię, zdecydowanie produkcja dla mniejszości i też wydaje mi się, że nie trafi ona w ogóle do młodszych widzów, chociaż tutaj oczywiście będą wyjątki od reguły, natomiast no takie po prostu mam wrażenie, bo jest to dosyć nietypowe dzieło.
Her parents and her brother, they were uh, killed during the war.
Ja Hafiz.
Na podsumowanie jeszcze powiem tylko, że bardzo dobrze w ogóle czuć te postacie, szczególnie tę główną bohaterkę. Ona właśnie, nawiązując do religii, jak ją wyznaje, no widzimy, że te jej poglądy pewne zacierają się z tym, co robi, z jej zachowaniami, z podejmowaniem decyzji, też ze stylem w ogóle właśnie gry, aktorstwa, bo to też jest ważne tutaj właśnie połączenie tych sfer, aktorsko takiej powiedzmy wyznaniowo-poglądowej i zdecydowanie jej mąż jest bardziej taką powiedzmy może przyziemną postacią, bo jednak ona tam w tej religii no pokłada troszeczkę więcej nawet niż nadzieję, bo jednak tutaj liczy na jakąś realną pomoc i rzeczywiście niby coś się dzieje, tak? Raczej to akurat były realne rzeczy, które się działy, ale powiedzmy widziała je tylko ona. To jest kwestia, myślę, sporna, natomiast nie będę się rozwodził nad tym dłużej. Ode mnie ta produkcja dostaje zasłużoną siódemkę na dziesięć. Uważam, że jest to coś wyróżniającego się, coś innego, trochę nietuzinkowego, jakiś tam niekonwencjonalizm, nie wiem, czy jest takie słowo jako rzeczownik, ale chyba tak, też się tutaj pojawia. O ile mamy schematy jak las, jak tutaj <laughs> samochód się psujący, jak powiedzmy, no gdzieś starcie z takimi ludźmi, którzy z jednej strony niby nam pomagają, a z drugiej tak naprawdę nie wiadomo, co nas czeka i co tam czyha gdzieś, powiedzmy właśnie. Osobiście jak miałbym coś kręcić, też starałbym się robić one-shoty, unikać właśnie tutaj cięć ilości nadmiernej zdecydowanie, bo, bo są zbędne i tyle. Także jeżeli ktoś miał styczność z tym filmem, a jest on z dwa tysiące siedemnastego, ma już dwa lata około, także może trafiliście, ale zdaję sobie sprawę, że większość nie ma pojęcia zielonego, co to za produkcja, że nie słyszało o niej nigdy, teraz już trochę o niej wiecie, więc macie jakieś tam pojęcie, no to koniecznie nadróbcie, dajcie znać, czy wam to siadło, o, tak powiem, ponieważ tak jak mówię, nastawcie się na to, jakieś trzy czwarte z was pewnie tego filmu po prostu nie strawi, nie kupi, ale i tak napiszcie, co o nim myślicie, jak nadrobicie, a jeżeli ktoś już widział, no to koniecznie też komentujcie, jak wam się Maus spodobała. Nawet jeżeli ten film no, nie zrobił na was wrażenia, to chociaż dajcie znać, czy według was warto mimo wszystko docenić po prostu te aspekty, o których wspomniałem. Nawet jeżeli film się nam nie podoba, to nie znaczy, że jest zły pod jakimiś względami, tak? I pewne elementy naprawdę warto docenić, bo są takie filmy, których ja na przykład nie lubię, nie trawię, ale doceniam poziom techniczny, warstwę jakąś wizualną, techniczną i tak dalej, także no warto po prostu. Ode mnie to już wszystko na dzisiaj, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, trzymajcie się i cześć!